A co pan sądzi o proteście mieszkańców?
Ja myślę, że mieszkańcy mają prawo protestować, są również ci, którzy są na tak. Ja chciałbym, żebyśmy również rzetelnie rozmawiali, bo jak ja słyszę, że ta trasa ma zniszczyć Górkę Tatrzańską, co jest ewidentną nieprawdą, że ma zniszczyć wzgórza piastowskie, co jest ewidentną nieprawdą, to tak naprawdę przykro mi, że wyciągamy w ten sposób argumenty. To nie jest prawdą. Ta trasa nie będzie niszczyła wzgórz piastowskich. Te wszystkie ścieżki, które tutaj są do chodzenia, do biegania, one dalej będą. Wręcz przeciwnie, my myślimy o tym, żeby Tatrzańska jako góra została miejscem rekreacji. Myślimy o Igielicie tutaj, bo chcielibyśmy, żeby można było tu przyjść, pobiegać, wypocząć. Mini Zoo jest też przykładem tego, że tutaj dalej są i będą prowadzone inwestycje do tego, żeby to był teren rekreacji i wypoczynku. Więc nie jest prawdą, że my chcemy cokolwiek zniszczyć.
Nie.
Ci, którzy w ten sposób mówią, starają się, no niestety, podburzyć, moim zdaniem nie do końca w prawdzie. Przygotowaliśmy mapę, na której jednoznacznie widać, jaki był planowany, jaki jest planowany przebieg tej drogi. Nie wyobrażam sobie obwodnicy przez Racule, przez Rządków, przez Ochle, bo no, jeżeli ktokolwiek uważa, że można puścić obwodnicę przez miejscowości, to to jest to daleko e, w błędzie. Uważam, że jest to optymalne rozwiązanie. Mieszkańcy piętnastego będą mieli prawo zdecydować. My potrzebujemy nowych rozwiązań komunikacyjnych. Jak ważna była droga przez park, nie będę chyba przypominał i powtarzał.
Dziękuję bardzo.